Witam. Przez długi czas mnie nie było, odkąd zrobiłem recenzję do filmu Walerian i Miasto Tysiąca Planet rok temu. Mogło to być spowodowane tym, że więcej czasu spędzam przy rysowaniu na tablecie graficznym, albo i też musiałem mieć dużo czasu, aby mieć jakiś pomysł na nową recenzję. A dzisiaj zrobię recenzję do bajki pod tytułem Małe Królestwo Bena i Holly. Ten badziew został zrobiony przez twórców Szmiry o nazwie Świnka Peppa. Przyjrzyjmy się tej drugiej gównianej produkcji.
Daleko stąd, pod osłoną gąszczu ciernistych krzewów, kryje się malutkie królestwo wróżek i elfów. Wszyscy jego mieszkańcy są mali.
Jestem Elf Ben.
A ja księżniczka Holly. <laughs> Chodźmy, będziemy się bawić.
Poczekaj na nas!
Ledwo co zobaczyłem intro z nieciekawymi postaciami i już wygląda niezachęcająco.
Dzień elfich żartów.
Cześć, Ben.
Cześć, Holly. Zobacz, co tutaj mam.
Co to jest?
A co, nie widać?
To luneta. Można przez nią zobaczyć coś, co jest bardzo daleko.
Mogę spróbować?
Pewnie.
Ale tu nic nie widać.
Spróbuj tym pokręcić.
Nadal nic nie widzę.
<laughs>
Dlaczego się śmiejesz?
To luneta na niby. Ma się po niej czarną obwódkę wokół oka i wygląda się naprawdę głupio. Patrz!
Dlaczego to zrobiłeś?
Jest dzień elfich żartów. Może masz ochotę na coś słodkiego?
Uśmiechnięta buźka nie jest na tyle straszna, żeby tak krzyczeć.
Hej, hej! Witam cię, księżniczko Holly. Jak ci się podoba Dzień Elfich Żartów?
<laughs> Bardzo! Lubię sobie pożartować.
To naprawdę było takie śmieszne, że ktoś taki plesi dmucha prosto na twarz. Co to było takie śmieszne? Możesz przestać się śmiać? Przestań. Nie żartuję, zaraz ci tym...
Szkoda, że tu nie ma z nami niani. Ona to lubi pożartować.
Dzień dobry. Czego pan chce?
Dzień dobry. Czego pan chce?
Co?
Co?
Co kurwa? Dlaczego powtarza pan wszystko, co powiem?
Hihi. Dlaczego powtarza pan wszystko, co powiem?
Stary głuptas.
Stary głuptas.
Kurwa, co z niego wyrosło.
<laughs> A mówiłaś, że ona lubi żartować.
Kończymy już recenzję do tej głupiej bajki. Nic ciekawego tam nie ma, skoro to jest od twórców Świnki Peppy. W porównaniu do twórców Świnki Peppy, ja i inni użytkownicy potrafimy lepiej narysować kreskówkowe postacie. Dobra, to teraz kończymy i do zobaczenia w następnym odcinku.